Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień, a na śniadanie zapiekanka. Miała być jajecznica, ale co?
Ale Jola nie zrobiła masła w Thermomixie.
Aha, także jest zapiekaneczka. Jajecznica nie musi być na masełku, baba.
No.
Twoja musi z naszym domowym keczupkiem. I co, znalazłeś?
Can I, can I sell my home if the husband in, in a care home?
Nie, szukaj schroniska dla mężów.
Zaraz szukam. Schronisko dla mężów.
Mówię do Radosława, że trzeba oddać Lunę na spa, żeby ją wykąpali, znowu z nią zrobili porządek. Na co Radosław tak, to może ją lepiej oddajmy do schroniska. To powiedziałam, może lepiej ciebie oddamy do schroniska i szuka dla siebie schroniska.
Dla mężów. Żółw. Patrzę.
Ale takie bez...
Schronisko dla bezpańskich mężów.
O, jest? Mam nadzieję, że tylko z zimną wodą.
Ale to kabaret Czesław. Schronisko dla porzuconych mężów.
No.
Chcesz mnie porzucić?
Porzucę ciebie. Jak mi każesz Lunę porzucić, schroniska szukaj dla siebie.
Porzucisz mnie? To przygarnij kropka. No a ktoś, ktoś, ktoś mnie może przygarnie.
Lunę chcesz oddać, to ja ciebie oddam. Ale nie.
Bo ty mnie nie chcesz już.
Lunę chciałeś oddać, to ja ciebie chcę oddać.
Nie, bo mówi, że oddamy Lunę do spa. To, to już od razu do schroniska ją oddaj.
Spa... Spa to jest sama przyjemność. Byłeś sam na spa i ci się podobało.
No. Nie.
Przecież powiedziałeś, że chcesz jeszcze jeden masaż.
Tak, ale żeby mnie kobieta masowała, a nie facet. No. Ty nic nie rozumiesz.
Ale zasnąłeś, jak ciebie facet masował, czyli ci się podobało.
Nie podoba mi się, ale prawie zasnąłem.
No nie. No to podobało ci się, czy nie?
Nie, ale zasnąłem.
No tak, ale to chyba tylko w Polsce, chociaż nie, jak byliśmy w Hiszpanii, jak byliśmy w Hiszpanii, to też y, y, mężczyźni masowali.
Też mnie facet masował, no.
Ma, no, ciekawe, czy tak wszędzie jest.
Ale jak zawsze oglądamy jakiś program, że jest, że para idzie na masaż, to razem koło siebie leżą, a my nigdy tak nie mieliśmy, nie?
No, zawsze oddzielne.
Zawsze koło siebie leżą i dwie kobiety masują. I, i takie coś mi się podobało, żebyśmy siedzieli obok siebie i bym patrzył, jak ty zasypiasz albo odpływasz. To jest takie fajne.
To, to, to byś pierwszy zasnął.
<laughs>
Ty nie zmieniaj tematu, szukaj schroniska dla męża.
Schronisko dla męża.
I co, jest czy nie ma?
No nie, tylko kabaret jakiś jest. No ale, ale może ktoś mnie przygarnie na, nie wiem, na pokój albo coś.
No to będziesz bezdomnym mężem. Nie, nie ma, przyga- nie ma przygarniania. Będziesz bezdomnym mężem, tak jak Lunka w schronisku. Będziesz w klatce.
No może ktoś ma klatkę w szopie.
<laughs> Ty głupi jest.
<laughs> I by mnie przygarnął.
A, kto, kto by cię chciał przygarnąć?
No. No właśnie, kto by mnie chciał przygarnąć?
O.
Bo moja żona mówi, że jestem nie, niedobrym mężem.
Nieogarnięty zupełnie jesteś.
Mamunia bułki zrobiła w Thermomixie.
No pokaż, nie chcę się zła. No, ojej, widać mamunię.
Ale ona jest szczęśliwa z tego Thermomixa, taka zadowolona, że szok.
Wy...
Codziennie coś kombinuje.
Wyślij mi zdjęcie, dam na stronę.
A tato, tato ten, tato mówi, siedzi ten, siedzi na sofie i nagle Marysiu, chleb się kończy. <laughs> Marysia do kuchni, pak, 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 pak.
A może by sam zrobił?
Aha, co? Zajęło mu chyba pół roku, żeby y, przekonać go do tego, do, te, do smartfona. Bo tak to tylko z klawiaturą ja chcę, żadnego innego. A teraz siedzi na Facebooku.
No, ale dobrze, bardzo. Znaczy na Facebooku, ale rachunki, rachunki wszystko płacą, nie?
Cześć, tatuś.
Już przez ten, super.
No, super, bardzo się cieszę.
A też byli bardzo na, nie, nie, niepozytywnie nastawieni, nie?
Nie, nie byli, nie byli techniczni.
No, super. Dobra, szukaj. Szukaj, a ja wam później dam znać, czy zna...
Ale ja chcę tu mieszkać, ale ja chcę tu...
Szukaj! Nie! Bo jak nie, to cię wystawię za drzwi, bez schroniska.
Nie chcę. Ale co, rozwód weźmiesz ze mną?
Nie, nie rozwód, oddam ciebie tak jak ty chcesz Lunkę, to ja ciebie też oddam na dwa tygodnie.
Ale...
Nie ma, ale szukaj. Później wam powiem, co znalazł. <laughs> Szukaj. Nie ma, nie ma, będziesz jadł z brudnej miski raz na dwa dni. Tyle będzie.
No teraz jak sobie nie umyję, to też brudna miska będzie.
Mhm, ty sobie, no, ty sobie na pewno nie myjesz, tylko zmywarka myje.
No. Zmywarka.
A.
Wiem, że nie używamy, ale...
A ja właśnie też nie wiem po co.
No bo nasza była stara i jak robię popcorn i, i patrzę, że rdza jest z niej, to aż mi szlag mnie trafia.
Aż się trzęsie.
Także
Także mikrofala, kochani.
nie jestem zwolennikiem tego. Nie gotujemy w niej. Raz kiedyś coś podgrzałem.
Głównie do popcornu używamy, nie? Tak naprawdę.
Tylko no. Popcorn i czasami coś podgrzeję.
Jak? A, spoko. Tylko najśmieszniejsze jest to, że w piątek mamy pana, który do nas przychodzi wymierzyć nam kuchnię i ja będę chciała mieć, jeżeli już będziemy mieli microwave, to będę chciała mieć, kochanie, w słupku.
No to sprzedamy tą.
I ty wydałeś osiemdziesiąt funtów na mikrofalę teraz.
No to co?
Ale ładna przynajmniej. Tylko w środku. O. Najważniejsze dla mnie było, jak Radek kupował, to myślałam, że talerza nie ma. To mówiłam do niego, żeby to nie było przycisków takich, wiecie, yy, wystających.
Wystający.
No tutaj jest do otwierania, ale wiecie, żeby nie było takich przycisków, no bo tam się zawsze coś y, jakoś zbiera, także można sobie łatwo przetrzeć i okej. O, wagę ma?
Nie, to wagę yy, mięsa się daje, no.
A, dajesz wagę jaka jest. O, widzicie, popcorn, jacket potato, co czasami robię pizzę, to dla mnie nieporozumienie. E, Reheat tea and coffee nawet jest. I microwave, i frozen vegetables. Aha, czyli są różne, najróżniejsze programy.
O, rozmrażamy ten warzywa czasami z tego.
Co rozmrażamy? My rozmrażamy?
No ja rozra- rozmrażam.
W mikrofali?
No.
Ty sobie żartujesz.
No raz mi się zdarzyło. Dobra, już się odsuń, bo ja zaraz do pracy muszę jechać.
Ten talerz trzeba wymyć, kochanie.
Ja na razie chcę ustawić tylko, a ty sobie tam już to umyj.
Hmm. Tamtą już oddałeś, tak? Wy, wyniosłeś.
Wyniosłem, będzie musiała trafić do śmietnika.
Trzeba. O.
O. No, nie wygląda źle.
No, trzeba ją tylko przemyć.
I ustawić godzinę.
I ustawić godzinę. Fajna, tamta była fajna, bo miała y, lustro tutaj, ale to lustro cały czas się brudziło.
Hmm. No, tak brzydko wystaje trochę.
Ja widzę to już dawno, że to tak dziwnie wystaje tu. Powiem ci, że to wystaje jakby było...
Dobrze.
Radzio, ale zobacz, naprawdę.
Nie, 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 to tak ma być, bo tam zawiasy są.
Z...
No.
A, z tej strony tak samo wystaje. Dobra.
Dobra, jak to się ustawia czas na niej?
Nie wiem. Ktoś tu śpi i śpi. Kto tak śpi cały czas? Co, tygrysku mój? Kto tak cały czas śpi? Lunia! Lunia! Ja widzę, jak ci tam ogonek chodzi. No, widać troszeczkę tak. Bo pies taki śpiący. Boże, jaka ty piękna jesteś. O, jaka piękna. <laughs> O, piękny szarpej zawsze stoi w oknie. Może wam pokażę. Widzicie? Jaki słodziak? Huh. Co tu się dzieje? Lunka, nie bój. Jacyś idioci strzelają fajerwerkami, już się zaczyna. Wczoraj jak chodziłam z Luną, to właśnie miałam wam powiedzieć, że się zastanawiam, czy już znajdę jakieś ozdoby świąteczne, bo w zeszłym roku, jak zaczęli już wieszać rzeczy na Halloween, tak już zostały. No ale wczoraj nic nie było, natomiast teraz szłam, idę troszeczkę inną e, trasą, że tak powiem. Idziemy, no bo z Lunką idziemy. Lunia! I już widziałam światełka świąteczne, co prawda nie na choince, ale na takim e, drzewku, wiecie. Coś podobnego do Benji już wygląda świątecznie, także myślę, że zaraz się posypie, ale mówię wam, za chwilę to będzie. Zimno się robi, osiem stopni jest, także już, już się zaczyna ten okres taki, wiecie, zimny. Dobrze, że nie pada dzisiaj znowu, ale już tak będzie nieprzyjemnie. Zaraz zaczną się wiatry, deszcze. Co ty tak dzisiaj wszędzie znaczysz ten teren? Piękny dzisiaj wieczór jest, powiem wam szczerze. Oprócz tego, że jest zimno, to jest po prostu przepięknie. No, oprócz tego, że strzelają fajerwerkami, co niektórzy. No witajcie, witajcie moi drodzy. Teraz z tej strony kamery. Moja cera już troszeczkę lepiej wygląda. Naprawdę długo mi to zajmuje. Cały czas biorę te przeklęte leki i na pewno muszę je brać do e, dziewiątego co najmniej listopada, do czasu, aż będę miała badanie. Także <clears throat> nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo raz, wiecie, raz jest ok, później znowu jest masakra, jest po prostu tak sucha. Nieważne jak piję dużo wody, nieważne w ogóle, mm, nieważne jest po prostu nic, yy, to jest coś, coś strasznego. Nie życzę wam czegoś takiego, bo to po prostu <laughs> jakaś katastrofa. Ale nie o katastrofie, tylko o tym, że jest coraz lepiej, także to mnie cieszy. Jak widzicie, tutaj znowu pranie gotowe do złożenia, także zaraz muszę iść to złożyć. Miałam wczoraj zmienić pościel, nie zmieniłam tej pościeli, a już jest dzisiaj wtorek, moi drodzy. Ja pościel zawsze się staram zmienić, zmieniać między piątkiem, piątek, sobota lub e, niedziela. No a tak jak mówię, już jest wtorek, no ale tam kilka dni, e, dwa dni więcej to, e, to nic takiego strasznego. A jeszcze wam chciałam tylko powiedzieć, że ostatnio gdzieś tam czytałam jakieś badania tutaj angielskie, a to dalej mi tam stęka.
Wróciłyśmy już z dworu. Teraz się położyła i stęka wymęczona. W ogóle to następnym razem Was będę chciała zabrać ze sobą do parku, właśnie jak zachodzi słońce. Tylko później bardzo szybko muszę gnać do domu, bo się robi szybko ciemno. Ale jest przepięknie, jest tak pięknie, chociaż nie wiem, czy Was już nie nudzą takie moje właśnie parki, ale jak wiecie, jak mnie znacie, mnie zachwycają po prostu najmniejsze rzeczy, bo naprawdę takimi rzeczami warto się cieszyć, wiecie, takimi najmniejszymi e, drobnostkami, na przykład czymś takim, że widzicie swojego psa, który jak głupi się e, tutaj tarza w fotelu. Co ty robisz, szkodnik? Co robisz? O, o. O, o, gruba paruwa wstać nie może. No. Idziesz tutaj do pani, tak? Kto idzie do pani? Kto do pani idzie? Przekrzyw w drugą stronę główkę. Przekrzyw główkę. Jezu, Jezu, nie, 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 nie wchodzimy tu. Nie, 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 nie. O. O. No. Także tak, moi drodzy, każdą rzeczą się trzeba cieszyć, zwłaszcza taką. Dlatego ja wam często pokazuję jakieś takie głupkowate, nawet, nie wiem, kwiatki albo ładne liście na drzewach, albo takie rzeczy, bo ja po prostu widzę to i doceniam, doceniam i naprawdę mnie to cieszy. Ostatnio czytałam właśnie jakieś angielskie badania i wyobraźcie sobie, że <laughs> dosyć duży procent Anglików odpowiedział, że pościel zmienia trzy razy do roku. Trzy razy. Jezus Maria, sama myślę o tym. Niedobrze mi jest, normalnie. Czujecie? Zmienić pościel trzy razy do roku, czyli co cztery miesiące zmieniać. Zmieniacie pościel, Jezus Maria! Nie, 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 po prostu to jest dla mnie nie, nie pot... <laughs> Po co ja sobie o tym przypomniałam? Oj, masakra. A, a ogólnie dzisiaj, moi drodzy, jest wtorek, dwudziestego października i chciałam wam powiedzieć, że chyba prawdopodobnie w niedzielę, ee, no nie wiem, który to będzie w niedzielę, dzisiaj jest wtorek dwudziesty, to w niedzielę będzie, tutaj napiszę, który. Zastanawiam się właśnie, czy nie zrobić takiego live'a na swojej stronie Thermomixowej i po prostu coś ugotować. Co wy na to? Może ktoś z was też by chciał coś ze mną ugotować? Oczywiście myślę, że prędzej na stronę bym wrzuciła, co będę gotowała i jakie składniki są potrzebne, żeby, wiecie, to wszystko mieć przygotowane, odważone, żeby to nie trwało nie wiadomo ile. I właśnie myślę, że coś takiego zrobię. Bo sama oglądam takie live'y <laughs> na Facebooku. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, ale po prostu lubię. Chociaż wiecie, Thermomix wam tak naprawdę wszystko mówi, co macie robić. Nie musicie po prostu oglądać, jak ktoś to robi, ale ja po prostu uwielbiam. Naprawdę, mój Radek też mówi, że jakaś nienormalna jestem, ale mam jakieś nowe hobby i oglądam e, Thermomixowe live'y na Facebook. Także myślę, że w niedzielę zrobię live'a. Trochę się boję, że nikogo na tym live'ie nie będzie. <laughs> Ale to najwyżej sobie ktoś później obejrzy. No mam nadzieję, że ktoś obejrzy, bo, bo będzie, wiecie, bo będzie kiszka. E, także tak, ja idę e, zmienić tą pościel i teraz chcę założyć pościel taką ikeową w kwiatki i w kratkę. Wiecie, teraz do tej sypialni tak naprawdę wszystko pasuje, bo ona jest biała, ale już na pewno mi nie będą pasowały te takie poduszki, e, które kupowałam, te naturalne, ale nie szkodzi. E, będę wypróbowała wszystkie swoje pościele, jak wyglądają. Teraz będę głównie e, kupowała pościele e, gładkie. Dobra, idę ją zmienić, bo znowu nie zmienię. A, i jeszcze Wam chciałam powiedzieć odnośnie tej maseczki, co wczoraj robiłam, e, lawendowej. Beauty Sleep jest rewelacyjna, jest wspaniała. Ja ją trzymałam na twarzy chyba pół godziny, co prawda dzisiaj jak się obudziłam, twarz dalej miałam trochę przesuszoną, ale teraz właśnie na koniec dnia nic nie użyłam, absolutnie nic nie użyłam, bo to czasami robi się tylko gorzej, ale teraz na koniec dnia już jest w dużo, dużo lepszym stanie, także mm, ją można stosować dużo, także myślę, że sobie dzisiaj znowu to powtórzę. I tak, czas spędzony z, mas- z tą maseczką na twarzy po prostu uważam za znakomity relaks, bo zapach lawendy jest po prostu przepiękny, to jest tak naturalny zapach, ta maseczka ma tak świetny zapach, że musicie spróbować. No moi drodzy, już się robi dosyć późno, nie mam do wykorzystania ten serek Philadelphia, także postanowiłam, znalazłam na Cookidoo taką, taką pastę. E, jeden jest serka właśnie kremowego, taki będzie dobry, i e, z suszonych pomidorów, także jedyne co robię, odsączam pomidory, dodaję serka, miksuję i mamy pastę na chlebek. Tutaj już mam chlebek przygotowany, e, także co, biorę się za to, widzicie, e, prosto, szybko, e, naprawdę nie trzeba jeździć po sklepach, szukać. E, to, co macie w domu, też możecie wyczarować takie cuda z Thermomixem, że to się po prostu w głowie nie mieści. Znaczy wiecie, no też można bez Thermomixa, ale on po prostu daje, platforma Cookidoo daje wam tyle pomysłów, że, że to się w głowie nie mieści. Jezus, głodna jestem jak słuchać, także dobra, biorę się za to i dam wam znać, czy pasta jest smaczna. No ja już, moi drodzy, spróbowałam, po prostu rewelacja. Jeśli lubicie smak suszonych pomidorów, w ogóle one dzięki Filadelfii zyskują zupełnie inny smak. Koniecznie spróbujcie. Tak jak mówię, pierw zmieliłam pomidory, później dodałam Filadelfii, zmieniłam, zmieliłam e, dwa razy, znaczy skróciłam czas, bo ja nie robiłam pełnej porcji i mogłam jeszcze dłużej mielić, żeby wiecie, żeby zupełnie to było wszystko e, gładkie, tak jak właśnie Filadelfia, ale ja nie chciałam, ja lubię e, w serkach moich czuć e, jakąś taką różną, inną konsystencję, także no rewelacja. Ja już wykąpana, jak widać, po piżamie, a tutaj, moi drodzy, jak widzicie, spoczywa sobie Dyson, ja jego dzisiaj czyściłam. E, znaczy wiecie, myłam tam e, główkę, e, wyciągnęłam filtr, myłam tutaj cały, cały ten filtr też górny. Nie rozbierałam jego do końca, ale powiem Wam, że on już mi ostatnio przy chodzeniu, teraz Wam nie będę mogła pokazać, bo już jest, e, tak jak mówię, z wyciągniętym filtrem, także on nie chodzi, ale przy chodzeniu Co jakiś czas tak jakby mi się zacinał, tak robił mm, mm, wiecie, tak jakby przestawał przez sekundę. Zresztą czekajcie, odwrócę się. On co jakiś czas mi robił po prostu teraz takie mm, mm, tak po prostu się wyłączał i już się tak denerwowałam, bo wiecie, odkurzyłam tylko tutaj pokój, przedpokój, e, poszłam na górę i on już mi tak haczał, nie, w kuchni już mi zaczął haczeć. Ja mówię, ja pierdzielę, co jest grane. I on już tak jakiś czas ma i ja wiecie, e, nawet tam się za dużo nie napełniło, chociaż z naszą Luną to się dużo, z naszą Luną to się dużo napełnia w ten zbiorniczku, bo ten zbiornik to jest taki, e, ale za dużo się nie napełniło, on już mi buczał. I Radek do mnie, on oczywiście od samego początku był anty-Dyson. I mówię, tak, gówno z baterią, nie działa, bla bla. No ale dzisiaj dopiero weszłam na YouTube'a i zobaczyłam, że po prostu trzeba wymyć filtr, który właśnie mi się suszy na grzejniku, którego ja nigdy nie myłam, bo o tym po prostu nie wiedziałam. E, także wymyłam ten filtr, ale z tego co widzę to tak, właśnie bardzo dużo ludzi o tym nie wiedziało, że w ten sposób się tego Dysona e, czyści. No ja nie wiedziałam, ja nie miałam pojęcia, e, a wyciągnęłam ten filtr, a tam centralnie na filtrze kran narysowany, także wiecie, tylko się wkłada, można jego zupełnie rozebrać, ale ja tego nie robiłam, bo tego producent nie zaleca, nie zaleca, także e, rozebrałam, e, wymyłam i suszy mi się. Jutro mam nadzieję będzie już mi śmigał jak nowy. Dobra, moi drodzy, ja się już dzisiaj z wami po prostu żegnam. I co? Mam nadzieję do następnego razu. I dzięki za oglądanie. Buziaki. Pa, pa.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.